<clears throat> Pewnie ktoś myśli sobie tak, wstęp. Janek, trzeba powiedzieć wstęp. No to 18:37 Jana. 37. Rzekł tedy Piłat, a więc jesteś królem. Odpowiedział mu Jezus, sam mówisz, że jestem królem. Ja się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto z prawdy jest, słucha głosu mego. Od jakiegoś czasu w taki umiarkowany sposób fascynuje mnie kwestia takich fajnych, budujących wersetów wyrwanych z kontekstu. Ja to nawet nazywałem w ten sposób, że to są takie teksty uniwersalne. Mamy do czynienia z wersetem, który jest umieszczony w kontekście jakiegoś zdarzenia, jakiegoś wydarzenia, opowiada o czymś, jest częścią całej historii, a jednak wyrwanych parę słów, ono daje do myślenia, a my jesteśmy ludźmi wierzącymi, wychowywanymi na Biblii, wychowywanymi w kulturze Słowa Bożego, wychowanymi w obecności Boga, w obecności Ducha Świętego. Wielu z nas posiada Ducha Świętego, wielu z nas jest namaszczona, ochrzczona Duchu Świętym i w tej atmosferze, w tym błogosławieństwie jesteśmy wychowywani. <clears throat> Ja tak też jestem wychowywany. Ja często mówię o tym, że nawracałem się i wychowywałem się na Śląsku, tam gdzie studiowałem. Ktoś przyszedł z Bożym Słowem do mnie i opowiadał mi Boże Słowo. Ja zbyłem go bardzo sprytnie i inteligentnie, ponieważ akurat miałem taką formę. Człowiek czasami jest w formie, że mu błyszczy umysł. I on powiedział sobie, nigdy <laughs> więcej nie będę rozmawiał z tymi ludźmi, a zwłaszcza z tym człowiekiem. I to jest mój wielki przyjaciel. Wiecie, nasza przyjaźń trwa całe nasze życie z tym człowiekiem. I my sobie dogadzamy w ten sposób, że czasami kontaktujemy się. Ja mu powiedziałem parę słów, przez 2 lata się nie odzywał. Po 2 latach znowu się odezwałem, a on mówi, ty nie musiałeś mi tak jechać. Wiecie, no ja mu jechałem, bo to był wielki pastor. I chyba na świecie nie ma jednej osoby, która by mogła mu tak pojechać jak ja. Ale ja wcale nie miałem zamiaru go dotknąć. Tylko myśmy rozmawiali. I dla mnie to był człowiek, którego kocham. Dla mnie to był człowiek, ja mówię był, bo ja mówię o tamtej rozmowie między nami. To był człowiek, którego kocham. Dalej jest człowiekiem, którego kocham, miłuję. Wiecie, mam 56 lat i powiem wam, że już nie wstydzę się użyć takich słów. Ja naprawdę miłuję tych braci. Z tych naszych początków, jak się razem nawracaliśmy się i wychowywaliśmy.
I powiem wam, że słuchajcie, nawet nie zdajecie sobie tylko sprawy. Jest coś niezwykłego w takiej przyjaźni. Jeżeli macie takich przyjaciół, odnawiajcie relacje z nimi, budujcie, pragnijcie ich zobaczyć, pragnijcie ich błogosławić, módlcie się za nimi. Wiecie, my często nawiązujemy kontakt z sobą w chwili, kiedy bardzo się potrzebujemy. To jest taka szczególna chwila, kiedy naprawdę, wiecie, przyjaciel, który widzi ciebie. Ja ostatnio z jednym przyjacielem rozmawiałem, to powiedziałem mu: dziękuję, że nie brzydziłeś się wziąć telefonu do ręki, kiedy zobaczyłeś, że ja dzwonię. Wiecie, bo rozmawialiśmy o bardzo brudnych rzeczach. Nie dlatego, że chcieliśmy się w tym brudzie, wiecie, nurzać, że sobie lubimy pójść, zrobić skok w bok duchowy i gdzieś tam w świecie, w jakimś grzechu, w jakimś... To nie o to chodzi. Ale chodzi o to, że czasami na nasze życie przychodzą rzeczy tak brudne i kiedy my o nich mówimy, mówimy prawdę, ale to są rzeczy tak obrzydliwe, że to one na nas przychodzą. To nie my ich szukamy i nie my się w ich stronę kierujemy, ale czasami jesteśmy wikłani w takie rzeczy, że przychodzą to na nasze życie. I dobrze jest mieć przyjaciela, któremu on powiedział: nie, to zaszczyt dla mnie. Zaszczyt, że się odezwałeś, że możemy zamienić parę słów, uwielbić Boga, pomodlić się o siebie, bo się miłujemy. I ja się cieszę, Bóg chce, ażebyśmy się nawzajem miłowali, wiecie? <laughs> Nawet my z Biblii wiemy, że jest przykazanie. <laughs> Ale to, wiecie, jak to będzie takie na siłę albo wymuszone, to każdy z nas wie, jak to wygląda. Inaczej się sprawa ma, kiedy my siebie sami przymuszamy, bo wiemy, że coś jest dobre, a nasz charakterek jakby nie chce, ale my wiedząc, że mamy charakterek, przymuszamy się do dobrych rzeczy i przychodzi też błogosławieństwo od Boga, przychodzi też natchnienie, przychodzi inspiracja, bo jesteśmy wychowani również w atmosferze, w obecności Ducha Świętego. I przychodzi, że Bóg pomaga nam czynić coś z miłością, czynić rzeczy dobre. A więc gwoli tego całego wstępu, tak jak parę słów przyjaciela, ono tak przychodzi do serca, tak podpiera, to również lubiliśmy też mówić o takich uniwersalnych wersetach. Wiecie, popatrzcie, ja przeczytam fragment rozmowy Jezusa z Piłatem, a zobaczcie, a tam jest taka prawda, wiecie, jak na werset, na taką tkaninę, którą się wiesza w jakimś takim ważnym miejscu w domu i tam jest werset. I tam są takie słowa, powiedział Pan Jezus. Przyszedłem, narodziłem się i na świat przyszedłem, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto z prawdy jest, słucha głosu mego.
Dla mnie, dla człowieka wychowanego na Biblii, wychowanego w atmosferze obecności Ducha Świętego, wiecie, to bardzo dużo mówi. Ja jak rozszerzę, co to znaczy w moim życiu, dla mojego życia, dla życia moich bliskich, dla mojego powołania, dla mojej troski o to, żeby ludzi, z którymi mam kontakt, móc złożyć świadectwo, bo Jezus przyszedł, ażeby nie zginął nikt, prawda? Że Bóg świat umiłował, dał Syna nie żeby potępić, ale żeby uratować. I czasem mamy taką Bożą troskę, spotykamy ludzi i chcielibyśmy im powiedzieć, że jest ktoś, kto może im pomóc, że jest ktoś, kto może dać im życie. Ale Jezus mówi, że kto jest z prawdy, słucha moich słów. Inny werset się ciśnie, wiecie? Ja jestem drogą, prawdą i życiem, nikt do Ojca nie przychodzi jak przez to przeze mnie. I znowu przychodzi do naszego serca świadomość, że jak nie spotkasz Jezusa, to nie spotkasz Boga. Jak nie Jezus cię do Niego przyprowadzi i przez Jego Słowo On nie spowoduje, to nikt cię nie zaprowadzi, nikt cię nie przyprowadzi, nikt nie może przyjść do Boga tylko przez Jezusa. Dlatego my jesteśmy tacy chrystocentryczni. Wiecie, to takie jest słowo, które czasami ono jest bardzo ważne i bardzo poważnie przyjmujemy do serca, ale czasami właśnie z przyjaciółmi, jak my o tym mówimy, to tak powiemy chrystocentryczny i już zaczynamy się śmiać. Dlaczego? Bo przychodzą nam na myśl momenty, kiedy można zobaczyć, jak czasami jest mowa nadęta, taka, wiecie, wzniosła, w której nie ma w ogóle ani miłości, ani Boga. I Bóg się wstydzi z tej nadętej mowy. I kiedy my czasami rozumiemy te rzeczy i rozmawiamy z kimś, kto nas rozumie, wiecie, to czasami śmiejemy się nie z Boga, tylko z tego nadęcia. A nasza przyjaźń i ta umiejętność takiego, że znamy się z różnych stron, to nieraz jest tak, że ja zaczynam o czymś mówić, a on już się śmieje, bo on wie, do czego zmierzam, on to rozumie, on to też się z tego śmieje i wiecie, jest coś takiego. Ale ja nie chcę umniejszać kwestii, bo cały czas się tego uczymy, kontekstu, kwestii tego, że ta konkretna wypowiedź, ona w jakimś miejscu w historii miała miejsca. Wiecie, rozmawia Piłat, prokurator, który ma władzę zabrać, skazać na śmierć, wydać taki wyrok, no i prowadzą kaci i odbierają życie człowiekowi. A on wychodzi przed Żydów i mówi, ja nie widzę w nim żadnej winy. Bo przed chwilą usłyszał, wiecie kogo? Króla królów. I on powiedział, kto jest z prawdy, słucha moich słów. Wiecie, to jest takie słowo, które czasem wpada do moich ust, do mojego serca, do mojego ducha głęboko, że kto jest z prawdy, słucha moich słów.
Przejdźmy do następnego wiersza. To będzie z Izajasza 51:10. Izajasz 51:10. Zapamiętaj sobie ten werset. Kto z prawdy jest i nikt do Ojca nie przyjdzie, jak tylko przeze mnie. Jakie to jest ważne zwrócić uwagę na słowo Jezusa. Ja wam powiem, ja z tym mam też problem, bo wiecie, jest napisane, a ja nie tylko to przeczytałem i zrozumiałem, ale ja to zobaczyłem, dotknąłem tego, że Jezus powiedział, że On przyszedł, żeby służyć. I teraz moje zbawienie, moje nawrócenie, moje uwierzenie, moja zdolność poznawania Go, prawdy, prawda? Kto jest z prawdy, słucha moich słów. I On uzdolnił mnie, żebym ja umiał dostrzec tą prawdę i przyjąć to słowo. Wiecie, On mi usłużył. Wiecie, to jest trudne, bo On stał się tak pokorny, że ja z łatwością mogłem nim pogardzić. Ja jako zwykły człowiek. Wiecie? No ja takiego zobaczyłem. Ja dotykałem się. Ja dotykam się Boga, który przyszedł, żeby służyć. Żebym ja mógł poznać prawdę. No to przejdźmy do tego Izajasza. Następny fragment. <laughs> Wiecie, że ja was nie zachęcam do takiego wyrywania z kontekstu czy coś, nie? Ale mówię wam, nieraz modlę się, Boże, przyjdź mi z pomocą, wiecie, i jaki werset jakiś jedno. I myślę sobie, normalnie zostałem pokrzepiony. Ten werset, który mi się przypomniał, on mi naprawdę, ta krew zaczęła inaczej i to życie. Uświadomiłem sobie, że ja mam Boże życie w sobie i teraz idę z Nim. Dziękuję Boże, bo zostałem pokrzepiony. Nasz Izajasz 50, od 1 do 10. I też tu jest, to też jest umiejscowione, słuchajcie, w czasie. <laughs> To jest prorok. Wiecie, tam trzeba było węglem dotknąć jego ust, żeby on mógł mówić rzeczy Boże. Bo on zdał sobie z tego sprawę, że jest człowiekiem nieczystych warg.
To my tak czasami mamy, przychodzi do nas Bóg, a my mówimy, a my wtedy doskonale rozumiemy, no kim ja jestem taki? Co ja takiego znaczę, że Bogu się chce przyjść do mego życia, pomóc mi, wesprzeć mnie, uratować mnie, odpowiedzieć na moją prośbę, prawda? Uzdrowić mnie. Są wielkie rzeczy, które bierzemy z rąk Bożych. I ten prorok też spotkał się, wiecie, on <laughs> znalazł się w otoczeniu Boga, aniołów, oglądał rzeczy i słyszy, że wie, że ma powołanie, że ma, <laughs> a on mówi, nie da rady, nie z tą gębą. <laughs> No to trzeba było wziąć z ołtarza węgielek, dotknąć, nie? I ten. I to jest ten prorok. I on mówi takie słowa. Tak mówi Pan, gdzie jest list rozwodowy waszej matki, na mocy którego ją odprawiłem? Lub kto jest tym z moich wierzycieli, któremu was sprzedałem? Oto z powodu waszych win zostaliście sprzedani i z powodu waszych występków została odprawiona wasza matka. Straszne słowa. Myśmy sobie modlili się, śpiewając, chwaląc Boga. Ja tak troszeczkę chodziłem, bo chciałem posłuchać, jak to gra. Bardzo lubię muzykę i czasami lubię posłuchać z tego miejsca, z tego troszeczkę odsłuch mieć taki i to moja wyobraźnia i to, co ja słyszę, to tak fajnie razem działa i mam dużo radości, mogę coś posłuchać i to przyjąć. I taka myśl. On odpuszcza wszystkie twoje winy, leczy wszystkie twoje choroby, błogosław duszo. Nie? My mamy tą pieśń. I myślę sobie tak. Grzech. I taka świadomość. On naprawdę niszczy twoje życie. Ja mówię twoje w znaczeniu hipotetycznym. Nie ma na myśli kogoś z was. Ja mówię, mam świadomość, że jest człowiek i świadomość, grzech naprawdę niszczy twoje życie. Naprawdę. Naprawdę. A my tutaj modlimy się, śpiewając, On odpuszcza wszystkie twoje winy. A ja sobie tak szedłem i tak sobie nuciłem, wiecie, to wiele razy w wyobraźni to nuciłem. Idę, ciągle idę, pragnę do nieba dojść bram. Chórek śpiewa, alleluja. Idę, ciągle idę, pragnę do nieba. Choć nigdy tam nie byłem, lecz mówiono mi, że wszystko się tam od złota lśni. Pragnę do nieba dojść bram. I tak zadałem sobie pytanie, co jest ze mną, że ja w ogóle o tym nie pamiętam.
To mi się pieśń przypomniała. Co jest ze mną? Bo ja wstaję rano i mówię, Boże, dzisiaj mam tak, obowiązki. To, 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 ja Ciebie proszę. To. Ja w ogóle tam nie idę. Ja przychodzę do Boga, żeby mi załatwił pomoc tu. <laughs> Nie, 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 nie. Błogosławił moją drogę tam, że pragnę do nieba dojść bram. Tylko tu. Ja w ogóle nie pamiętam, że tam się wszystko od złota lśni. I zobaczcie, co te pieśni. Zobaczcie, zwykła pieśń, prawda? Jakiś werset wyrwany. I my czytamy dalej, właśnie ten grzech, prawda? On tak niszczy. I drugi wiersz. Dlatego, gdy przybyłem, nie było nikogo. Gdy wołałem, nikt nie odpowiadał. Gdy moja ręka istotnie była, czy moja ręka istotnie była za krótka, aby odkupić? Albo czy nie ma we mnie siły, aby ratować? Oto ja swoją groźbą osuszam morze, obracam rzeki w pustynię, tak iż ich ryby giną z braku wody, a ich zwierzęta giną z pragnienia. Oblekam niebiosa na czarno i przyodziewam je w wór, jak w odzienie. Taka manifestacja. Zawsze zastanawiałem się, jakie słowa opisują siłę Boga. On mówi o tej groźbie, że rzeki w pustynię, wiecie, że to różne zjawiska. I mam świadomość, że wśród ludzi wierzących od Izraela i my dzisiaj też, zjawiska przyrody mówią nam o Bogu. Przemawiają. Tak, tak to działa. Tak to działa. Zjawiska, i to jest siła, potęga i tak dalej, ale popatrzcie, czy ta ręka nie jest za słaba, żeby pomóc? Zobaczcie, ta moc nie jest skierowana, żeby ci przylutować, tylko ta siła jest skierowana, żeby ci pomóc. Wszechmogący Pan dał mi język ludzi uczonych, <clears throat> abym umiał spracowanemu odpowiedzieć miłym słowem. Każdego ranka budzi moje ucho, abym słuchał jak ci, którzy się uczą. Wszechmogący Pan otworzył moje usta, a ja się nie sprzeciwiałem, ani się nie cofnąłem. Mój grzbiet nastawiałem tym, którzy biją, a moje policzki tym, którzy mi wyrywają brodę. Mojej twarzy nie zasłaniałem przed obelgami i pluciem. Lecz Wszechmogący Pan pomaga mi, dlatego nie zostałem zhańbiony, dlatego uczyniłem moją twarz twardą jak krzemień. Wiedziałem bowiem, że nie będę zawstydzony. Bliski jest ten, który mi przyzna słuszność, więc kto ośmieli się spierać ze mną? Stańmy razem do rozprawy, kto chce się ze mną prawować, niech się zbliży do mnie. Oto Wszechmogący Pan pomaga mi. Kto mnie potępi? Zaprawdę wszyscy oni zwiotczeją jak suknia. Mól ich stoczy.
Kto wśród was boi się Pana, niech słucha głosu Jego sługi. Kto chodzi w ciemności i nie jaśnieje mu płomień światła, promień światła, ten niech zaufa imieniu Pana i niech polega na swoim Bogu. I wiecie, tak przyglądałem się tym wersetom jak dziecko. To jest dobre. To, co Pan Jezus powiedział, stańcie się jak dzieci, to jest dobre. To jest dobre. Ja przez to, że przez kilkadziesiąt lat pracowałem jako pedagog, przyglądałem się, że tak, na pewno świętą prawdą jest to, że dzieci nie wolno okłamywać. Przyjdzie moment, dzieci lubią też tą grę takiego cwaniakowania, takich gadek i to wszystko, ale jeśli my jako dorośli umiemy na dzieci patrzeć w ten sposób, że mówimy im prawdę i dzieci wyczują to, to pomaga nam do bardzo głębokiej relacji i wtedy my mamy moc wychowywać je, kształtować, mamy moc dać dobre rzeczy, żeby te dzieci potem wyrosły na dobrych ludzi i dobrze żyły. I nauczyłem się też, patrząc na tą współpracę, na tą relację z dziećmi, nauczyłem się też, że dobrą rzeczą jest umieć jak dziecko patrzeć na pewne rzeczy. Ja tu czytam werset. Przed chwilą kilka fragmentów z Bożego Słowa, które mówią o sile Boga, o pewnej grozie i tak dalej. Ale zobaczcie, we wszystkim tam jest powiedziane, że ta siła jest potrzebna, ponieważ kiedy my się boimy, mamy przeciwników, mamy wrogów, to ten, do kogo my się zwracamy po pomoc, chcemy, żeby też był silny. I był silniejszy od naszych nieprzyjaciół. I tak jak dziecko mogę zobaczyć, że Bóg jest tym, który jest silniejszy od naszych wrogów. Że dobrą rzeczą jest, kiedy w prosty sposób ja zwracam się po pomoc do Boga, bo u Niego jest pomoc. On może mi przynieść pomoc. I ten fragment również jest umiejscowiony w historii Izraela, gdzie Bóg się spiera z narodem. Ten prorok nie był posłany, żeby tam komuś nagadać, ale on miał na celu mówić rzeczy, które wstrząsną ludźmi, którzy dadzą im do myślenia. To było tak zrobione, że ci ludzie mogli opamiętać się, zawrócić ze swoich złych dróg, nawrócić się do Boga. I tak się działo. I w historii Izraela tak się działo. Ludzie odstępowali, gdzieś zapominali, zasypiali, gdzieś letnieli, tak jak każdy z nas. Ale zawsze Bóg inicjował, ale nawróćcie się do mnie, przyjdźcie, ale ja mam pomoc, bo już jak człowiek tak zapominał o Bogu i tak dalej, to potem zaczynają kłopoty coraz większe, różne takie rzeczy przychodzą. Ale on się przypomina, mówi, ale ja jestem tym, który jestem większy od tych wrogów, od tych, których się boicie i ja mam moc wyrwać ich. I tak takim dziecięcym wzrokiem ja dostrzegam. Przejdźmy jeszcze do jednego wersetu.
Z Ezechiela. Wow, Ezechiel. Z Ezechiela 36 i mamy 26, 27, dwa wersety. Również ta historia jest bardzo silnie umieszczona w historii narodu Bożego. Ja powiem więcej, w historii obcowania człowieka i całych ludów, całych rodzin, całych narodów z Bogiem. I też wydarza się coś, co sobie przeczytamy. Fragment 36, Ezechiel, 26, 27. I dam wam serce nowe i ducha nowego dam do waszego wnętrza. I usunę z waszego ciała serce kamienne. I dam wam serce mięsiste. No i teraz ja swoim dziecięcym wzrokiem patrzę na to, to mi łeb pęka, wiecie? Tak mówi Pan. On to sprawia. Każda osoba, którą widzę, że się przybliża do Boga, nawraca się, daje świadectwo w chrzcie. Tak, chcę żyć z Bogiem. Tak wierzę, że On umarł za mnie, zmartwychwstał dla mnie, że daje mi nowe życie, że odpuścił mi wszystkie grzechy. Więc ta moc, która niszczyła moje życie, teraz On mi przebaczył, On daje mi moc do tego, żeby już nie grzeszyć, już grzech nie niszczył mojego życia. Tak. I wiecie, i przyglądasz się i potem szuka Boga dalej, pragnie chrztu duchem. Ja znam takich, którzy jeszcze nie zdążyli wyznać swojej wiary ani tego chrztu, a już byli otwarci na Boga i tak chlub przyszło natchnienie i przeżyli ten chrzest duchu. I oni pragną, wiecie, i ja widzę, że to właśnie Bóg czyni. To serce kamienne usuwa i daje serce mięsiste. Mojego ducha dam do waszego wnętrza i uczynię, że będziecie postępować według moich przykazań, moich praw, będziecie przestrzegać i wykonywać je. Tak jak Josh McDowell napisał w jednej z wspaniałych książek, on takie nieduże książki wydawał, gdzie opisywał pewne rzeczy i on mówił, że Bóg odmienia człowieka od wewnątrz na zewnątrz.
Od wewnątrz na zewnątrz. A więc moja gorliwość, że staram się być coraz bardziej uprzejmy i tak dalej, i ładnie to wygląda na zewnątrz, to jeszcze nie jest to, bo ta odmiana to jest to usunięcie serca kamiennego, to jest to otrzymanie serca mięsistego, to jest to otrzymanie Bożego Ducha do mego wnętrza, to jest ta odmiana od wewnątrz na zewnątrz. I czasem mogę sprawiać pozór, że nie jestem uprzejmy, prawda, z czegoś, ale tam w środku jest serce mięsiste. I ja potem spotkam ciebie albo zobaczysz w inny sposób, bo to się odbywa w różny sposób i powiem, wybacz, ja nie w formie byłem. Okoliczności, no, ale wybacz, no. <laughs> Prawda? Więc ta odmiana, to serce mięsiste, ono nadaje rytm mojemu życiu. Ono nadaje, że ja nie chcę pomsty na nieprzyjaciołach, wolałbym ich upamiętania, wolał, żeby skorzystali z łaski Bożej, żeby i oni mogli doświadczyć, że dobry jest Bóg, że kto z prawdy jest, słucha moich słów. My jesteśmy przez Niego uzdolnieni. To On ingeruje w nasze serce, ażeby kamień zamienić w żywy mięsień, prawda? Tętniący życiem. Ażeby do naszego wnętrza dać ducha swojego, ażebyśmy od wewnątrz już umieli postępować tak, jak chce Jego prawo. No to teraz muszę to jakoś związać i jakoś to spuentować na zakończenie. Spójrzcie, korzystając z wychowania, wiecie, ja na ostatniej grupie to zrobiłem sabotaż, bo to był taki kawał tekstu do czytania. I podpuściła mnie moja żona, żebym przeczytał. Sam siebie podpuściłem. Zacząłem czytać tak. Wiecie, tak sabotowałem, że tego jest tak dużo, że tak muszę wystrzelać jak karabin maszynowy, żeby się wyrobić. A potem przerwałem i powiedziałem, nie, nie będę czytał. I nie, bo tego jest za dużo, nie, to jest mój sprzeciw, za dużo, nie, nie będę. Ja to robiłem pół żartem, specjalnie, żeby pobudzić w ludziach, prawda, coś i tak dalej. Ale przeczytała Gosia, bardzo fajnie przeczytała, żeśmy wsłuchiwali się w to słowo. I wiecie, my się tam uczymy, że nie werset skąd, my się tam uczymy szacunku do Biblii. My się tam uczymy, że Biblia mówi rzeczy, które my możemy nie zrozumieć, ale kiedy włożymy w to trud, i przyjmiemy posługę ludzi, którzy nam pomagają, którzy nam wykładają, to my zrozumiemy te słowo. Ale będąc wychowani na szacunku do Biblii, my potem jeden werset, wiecie, jak strzała. I my rozumiemy. I my jesteśmy posileni. Nam wyobraźnia, to wychowanie przypomina nam. Przypomina nam. My potrzebujemy przypominania. Ja potrzebuję przypominania. Jaki jest Bóg, że chce mi pomóc, że ma moc, że wiecie, że On rzeki osusza i tam wszystko ginie, ale ma rękę dość długą, żeby wyciągnąć w moją stronę i pomóc. Także nie zawsze dużo się da przeczytać, nie zawsze w ogóle da się przeczytać, ale jakiś werset, on nam rozwinie, pomoże usłyszeć, co Bóg chce nam powiedzieć, w jaki sposób chce do nas mówić i w jaki sposób może nam, ale również przez nas może przynieść pomoc z góry. Aż trudno przyjąć, w Jego sercu, w Jego naturze jest kochać, pomagać. On nie chce, żeby cokolwiek zginęło, co chore czy słabe, ale raczej uzdrowione zostało. To jest w Jego naturze. Musimy sobie to wpoić, że Bóg ma otwarte ręce w stronę każdego człowieka i gotowy jest. Nie przyszedł po to, żeby zatracić, ale żeby uratować. Amen.